Dzień dobry, nazywam się Gabriela Szpryngier i jestem specjalistą w dziale doradztwa podatkowego w Kancelarii Mentzen. Dzisiaj chciałabym omówić Państwu zagadnienie, jakim jest urlop związany z rodzicielstwem. Ten urlop niestety nie jest jeden, jest ich kilka, więc zaraz po kolei przejdziemy sobie przez każdy z nich. Zaczynając od urlopu macierzyńskiego, jest to pierwszy urlop po urodzeniu dziecka. Tak naprawdę urlop macierzyński trwa 20 tygodni. Dlaczego rozmawiamy o urlopach? 26 kwietnia 2023 roku zmieniły się przepisy w pewnej części dotyczące urlopów właśnie związanych z rodzicielstwem. Urlop macierzyński, okres jego trwania akurat się nie zmienił, nadal jest to 20 tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka. Lecz duże zmiany zaszły w urlopie wychowawczym, a także urlopie ojcowskim. Urlop macierzyński przez pierwsze 14 tygodni obligatoryjnie przysługuje kobiecie, tak? To ona ma czas na regenerację organizmu. Następnie po 14 tygodniach, czy to pracownica, czy przedsiębiorczyni, może albo zrzec z tego urlopu i nie korzystać z niego dalej po wykorzystaniu tych 14 tygodni, albo przekazać ten urlop ojcu dziecka. Jeśli chodzi o początek urlopu macierzyńskiego, nie zawsze musi to być chwila urodzenia dziecka. Tak naprawdę można z niego skorzystać już przed urodzeniem dziecka, lecz maksymalnie 6 tygodni przed porodem. Kolejnym urlopem, właśnie w który jest jakby wszelkie zmiany go dotyczą, jest urlop wychowawczy. Tutaj ten okres został wydłużony, czyli przed kwietniem 2023 roku urlop wychowawczy trwał 32 tygodnie w przypadku urodzenia jednego dziecka oraz 34 tygodnie w przypadku ciąży mnogiej. Teraz za sprawą zmiany przepisów okres ten został wydłużony do 41 tygodni w przypadku urodzenia jednego dziecka oraz 43 tygodni dla ciąży mnogiej. Preferencyjne 9 tygodni dodatkowego urlopu nie jest przeznaczone dla pierwszego rodzica, czyli tego, który wcześniej wykorzystywał ten urlop wychowawczy. Dlaczego? Dlatego, że ma to zaktywizować kobietę albo mężczyznę, osoba, która wcześniej opiekowała się dzieckiem, do podjęcia zatrudnienia. Tak naprawdę te 9 tygodni nie jest obligatoryjne, czyli nie każdy rodzic musi z nich korzystać. Ale jeśli chce, to na przykład kiedy matka dziecka wykorzystywała cały urlop macierzyński, a następnie te 32 tygodnie urlopu wychowawczego, chciałaby skorzystać z kolejnych 9 tygodni, no to nie może. Może to zrobić ojciec dziecka. Tak naprawdę wtedy będzie przysługiwał mu zasiłek w wysokości 70%. Jeśli chodzi o kwestie finansowe, tak naprawdę w przypadku urlopu macierzyńskiego podstawa zasiłek wynosi 100% podstawy, tak? A i w przypadku urlopu wychowawczego 70%.
Zostało to też podwyższone, bo wcześniej, przed tym zmianą przepisów 26 kwietnia, ta podstawa wynosiła 60%, więc tutaj pewien wzrost. Jeśli kobieta, bo mężczyzna, czyli rodzic, zdecyduje się na połączenie tych dwóch urlopów, skorzystanie z nich łącznie, to tak naprawdę może w każdym miesiącu otrzymywać 81,5% podstawy tego zasiłku, tak? Więc tutaj wzrost jest znowu niewielki, wcześniej było to 80%, a teraz wzrost o 1,5% w przypadku tego naszego ekwiwalentu pieniężnego. Co jeszcze się zmieniło? Tak naprawdę zmienił się również urlop ojcowski. Tutaj może trochę na gorsze. Dlaczego? Dlatego, że wcześniej ojciec dziecka, czy to przedsiębiorca, czy pracownik, mógł skorzystać z urlopu ojcowskiego do ukończenia przez dziecko drugiego roku życia. Urlop ojcowski polegał na 2 tygodniach urlopu. Czy to w jednej części, czy w dwóch, czyli podzielone na każdy tydzień. Teraz każdy ojciec może z tego skorzystać. Co jest obligatoryjne? Opłacanie składki chorobowej, tak? Więc jeśli przedsiębiorca pyta się, czy może skorzystać z tego urlopu, czy taki urlop mu przysługuje, jak najbardziej może on z niego skorzystać, lecz musi opłacać składkę chorobową, wtedy ma prawo do tego zasiłku na podstawie urlopu ojcowskiego. Jeśli chodzi o korzyści z tego płynące, no bo czemu mam zostawiać firmę na 2 tygodnie, może nic z tego, może stać się coś złego, a ja będę wtedy wyłączony z pracy. No nie, plusów jest dużo. Po pierwsze, taki ojciec przedsiębiorca otrzyma zasiłek za ten urlop ojcowski. Po drugie, zmniejszy on sobie składki ZUS, tak? Czyli za ten okres urlopu będzie płacił mniejsze składki na ubezpieczenie społeczne. Dziękuję bardzo Państwu dzisiaj za uwagę i zapraszamy do kontaktu z Kancelarią Mentzen. Dziękuję.